Witam. Chciałem przekazać krótką informację na temat kosztów, jakie są związane z grzaniem wody przez urządzenie typu terma. Jak widać, terma ma grzałka o mocy około 1500 W. Cena za kilowat to 0,64 zł. I w przypadku rodziny 3-4 osobowej wygląda to w ten sposób. Koszt dzienny to jest około 5 zł, 6 zł. 13 marca 7 prawie, 15 marca 7,40, 17 3 zł, 18 6. No jak na razie dzisiaj 5, ale to zaraz jeszcze dzień się nie skończył, jest popołudnie, więc tak miesięcznie wychodzi około 200 zł. No nie jest to mało. Pozdrawiam.